Ale jednak stare demony, demony przeszłości obudziły się w drużynie Stali Stalowa Wola. Dziś będą chcieli zmazać tą plamę z ostatnich dwóch spotkań.
Jonathan Deamo trzy, Marcin Grabowski, środek pola szesnaście, Paweł Żyra dziesięć, kapitan Adam Deja, przed nimi siedemnaście, Branisław Spacil, w bramce jeden Adam Wilk, linia obrony dwadzieścia cztery Damian Urban, dwa Bartłomiej Kukułowicz, dwadzieścia dwa kapitan Jakub Banach, cztery. Gotowe, czy wszystko jest przygotowane? I za moment rozpoczniemy starcie Górnika Łęczna ze Stalą Stalowa Wola.
Stalowa Wola.
No i człowiek ze sporą dynamiką, bo, bo też przeglądając jego pozycję też jest w stanie znaleźć się dobrze na skrzydle, więc to może dużo dobrego Stali Stalowa Wola dać, ale tymczasem Górnik Łęczna no, był w znakomitej sytuacji, żeby otworzyć wynik spotkania, ale poradzili sobie goście.
A propos dynamiki.
Hasło na sygnał, na zagranie. No, jeszcze dosyć spory dystans ma Stal Stalowa Wola do pokonania do pola karnego Górnika, ale teraz próba. Nie jestem przekonany, czy Damian Urban do końca chciał strzelać. A wszystkiemu winne są remisy, jak choćby właśnie w ostatniej kolejce dwa do dwóch. Teraz gospodarze, jest dośrodkowanie, zamieszanie pod bramką i ten strzał z najbliższej odległości został obroniony. Choć próbują jeszcze gospodarze nacisnąć raz, ale tutaj sukcesu przynajmniej przez moment nie było. Zmuszeni do tego, żeby zagrać pod koło środkowe, ale z plusów są dalej w posiadaniu. Szukają tutaj możliwości, przestrzeni na to, żeby wejść na połowę gości.
Ale zawodnicy Stali Stalowa Wola zdecydowanie za daleko są od Adama Dei. To zawodnik, który w każdym spotkaniu dyktuje i reguluje tempo Górnika Łęczna. Tymczasem dają mu bardzo dużo swobody do wprowadzenia piłki pomiędzy strefy.
Jest próba uderzenia, potężny strzał Banaszaka. I znowu wracamy do Adama Wilka, natomiast ta minuta już upłynęła. I w tym momencie Szymon Łężny kończy pierwszą część tego spotkania. Górnik Łęczna zero, Stal Stalowa Wola również zero. Natomiast myślę, że nie możemy powiedzieć, że była to zła połowa piłki nożnej.
Na pewno.
A jeszcze tak szukając tutaj gdzieś prywatnych sympatii, to ja jestem entuzjastą gry Adama Imieli i też gdzieś tutaj po cichu przygotowując się do tego meczu liczyłem na to, że, że na tym boisku się pojawi. No dobrze, no to czekamy na więcej, na bramki. Przede... Ma trochę miejsca. Na razie decyduje się zwolnić tempo tej akcji. Achmedow. Krótko Achmedow. Janaszek, jego dośrodkowanie, strzał głową i udało się zmieścić tę piłkę obok Adama Wilka. Górnik Łęczna w osiemdziesiątej trzeciej minucie obejmuje prowadzenie, przełamując te trudne momenty, których było w tym meczu bardzo dużo, i rozpoczyna się w Łęcznej ogromne święto.
Widzieliśmy dobrą reakcję drużyny ze Stalowej Woli, która zdążyła wycofać się całym zespołem pod linię piłki, ale kompletnie nie było ataku na zawodnika. Zobaczmy, jak dużo swobody przed bramką miał ja.
Żeby pokierować piłkę w stronę Branisława Pindrocha, Patryk Zaucha.
Wojtkowski zatańczył z piłką, Wojtkowski wpada w szesnastkę, jeszcze szuka tutaj miejsca i jest słupek. Piłka wychodzi poza boisko, więc nie będzie rzutu rożnego. Branisław Pindroch.
Dobre, dynamiczne wejście w pole karne Kamila Wojtkowskiego. Zawodnicy Górnika Łęczna bali się dotknąć piłkarza Stalowej Woli w obawie przed rzutem karnym.
I przejęta piłka przez zespół gospodarzy, niepostrzeżenie, będzie szansa na dwa do zera, jest podanie, jest strzał i chyba sytuacja zostaje tutaj wyjaśniona, kto to spotkanie wygra. Brutalnie Górnik Łęczna pozbawia jakichkolwiek nadziei na uśmiech Stal Stalowa Wola i to święto w Łęcznej będzie trwać.
Nie wiemy dokładnie, co się wydarzyło, jak to się stało, <laughs> że Marco Rogini znalazł się w tak wybornej sytuacji, ale też chłodna głowa Marco Rogini.
Jeżeli masz czyste konto, możesz sobie na to pozwolić. I kończy to spotkanie Szymon Łężny, Górnik Łęczna pokonuje Stal dwa do zera po dwóch trafieniach Banaszaka i znowu po fenomenalnej końcówce podobnie.